Dostajesz wiadomość na Instagramie od bliskiego przyjaciela. Hej, znalazłem nasze stare zdjęcie, musisz je zobaczyć, wraz z linkiem. Uśmiechasz się, ufasz mu, klikasz w link. Właśnie podałeś hakerowi swoje hasło. Konto twojego przyjaciela zostało zhakowane, ale atak nie był wymierzony w niego. Był wymierzony w ciebie. To jest wykorzystanie błędu poznawczego opartego na znajomości. Familiarity bias. System bezpieczeństwa twojego mózgu ma wbudowaną lukę. Gdy widzimy wiadomość od nieznajomego, nasza czujność jest wysoka, ale gdy pochodzi ona od znajomego imienia i zaufanego zdjęcia profilowego, nasze krytyczne myślenie się wyłącza. Działamy w oparciu o emocje i zaufanie, a nie logikę. Hakerzy o tym wiedzą. Gdy przejmą jedno konto, nie interesują ich dane właściciela. Używają tego konta jako uzbrojonego konia trojańskiego, aby zaatakować wszystkich na liście znajomych. Wiadomość, którą wysyłają, jest stworzona tak, aby wykorzystać waszą wspólną historię i zaufanie. Ten atak omija wszelkie techniczne zabezpieczenia, ponieważ celuje w jedyny system, którego nie da się załatać – twoją relację z przyjaciółmi. To prowadzi do fundamentalnego pytania o nasze cyfrowe życie. W świecie, w którym konta naszych przyjaciół mogą być używane jako broń, skąd możemy wiedzieć, z kim tak naprawdę rozmawiamy?